Dzień dobry. Proszę Państwa, kiedyś dostałem pytanie w komentarzach, ile metali szlachetnych zostało wydobyte przez, przez ludzkość, ile w ogóle złota jest na świecie. Złota, srebra, platyny i palladu dokładniej. No i zacząłem szukać tych informacji. Okazuje się, że one są trudne do zdobycia, a tak właściwie to praktycznie niemożliwe. To znaczy w tej kwestii panuje całkowita dezinformacja. To znaczy, jeżeli czytamy o tym, ile jest złota, no to oczywiście taką informację można znaleźć, przy czym to jest ile złota wydobyto, a tak naprawdę nie bardzo wiem, skąd to wiadomo, bo, bo skąd wiadomo, ile złota wydobyli starożytni Egipcjanie na przykład, albo tam, nie wiem, Majowie, czy, czy, czy jakaś inna kultura Mezoameryki. Więc to są tylko i wyłącznie szacunki. Do tego informacje, ile jest srebra, tutaj również kompletny bałagan. Info, znaczy generalnie to, co można znaleźć w internecie, no to to zawiera się mniej więcej tak w granicach między, że srebra jest osiem do dwunastu razy więcej niż złota. Średnio wychodzi dziesięć, no ale to jest takie wyciąganie średniej z nie wiadomo czego. Także tutaj też nie wiadomo. Nie wiadomo też, ile, ile srebra tego, które zostało wydobyte, nie zostało poddane recyklingowi. Część srebra została całkowicie stracona, no bo było to używane w fotografii. Fotografią właściwie na pewnym etapie taką fotografią srebrową zajmowali się wszyscy. Ludzie w domach mieli swoje własne powiększalniki i, i prowadzili procesy fotograficzne, więc pewna część srebra, która została rozpuszczona w utrwalaczu, nie została odzyskana. Część w ogóle została w tych kliszach, no i, i, i ona też no, nie nadaje się w tym momencie do recyklingu, nie zostanie temu recyklingowi nigdy poddana. Więc też tutaj nie bardzo można powiedzieć, ile tego srebra w ogóle jest dostępne. No i kolejna sprawa to już jest platyna i pallad, tam już jest w ogóle kompletny bałagan. Teoretycznie platyny jest pięćdziesiąt razy mniej niż złota, palladu sto razy mniej niż złota, ale, no ale to też po prostu nie wiadomo, prawda? Dlatego, że dużo um, tych, tych metali jest stosowanych przemysłowo w katalizatorach. Nie wiadomo, ile tych katalizatorów jest na rynku w formie katalizatorów, ile zostało poddanych recyklingowi, jaki jest procent tego recyklingu, ile, ile udało się odzyskać, a ile zostało stracone bezpo, bezpowrotnie w procesach chemicznych. Także Ok, w obiegu zamkniętym ilość atomów się oczywiście zgadza, natomiast pewna część może być tak roz, rozproszona, że, że są już kompletnie nie do odzyskania w żaden sposób. Dlatego no, trudno jest tutaj cokolwiek rzetelnie Wam powiedzieć, czy udzielić jakiejś rzetelnej informacji. A tak jak mówię, internet jest pełen różnego rodzaju farmazonów na ten temat, no i trudno cokolwiek mówić poważnego na podstawie badania internetu. Kiedyś w jakiejś książce natknąłem się na bardzo ciekawy, ciekawe wyliczenia, wyliczenia, które um, mówiły o tym, jak dużo złota się traci, jeżeli używa się biżuterii. Było to jakieś opracowanie, które miało służyć przekonaniu ludzi do tego, że w Polsce należy wprowadzić próbę złota trzy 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 do wykorzystania w obrączkach. To było, czyli obliczenia były takie, ile jest obrączek, próby oczywiście czternaście karatów, czyli takie, jaka była wtedy powszechnie w Polsce używana. I było wyliczone, jak dużo złota w ciągu roku się wyciera bezpowrotnie z tych obrączek. No i było przeliczone, że jeżeli byłaby próba trzy trzy trzy, no to wtedy jako, jako próba dla obrączek, no to wtedy rzeczywiście uzyskalibyśmy tam większą ilość złota na rynku, można by zatrzymać w ten sposób. Nie udało mi się tego znaleźć, szukałem tego strasznie długo i, i niestety, no mam trochę starych książek, na przykład mogę Wam pokazać Złoto i inne metale szlachetne Kazimierza Maślankiewicza, nie wiem czy Kazimierza, ale w każdym razie Maślankiewicz, Kazimierz Maślankiewicz napisał, napisał gemologię, dlatego mi się kojarzy Kas Kazimierz, ale, ale nie wiem, jakie to jest imię autora. To jest bardzo, bardzo fajna stara książeczka właśnie z tamtego czasu, również Złotnictwo w Polsce, Leonard Lepszy. To głównie są cechy imienne i probiercze różnego rodzaju, z różnych okresów. Ale też jest prawo probiercze i i jest trochę takich informacji o metalach szlachetnych. Bardzo dobra pozycja dla ludzi, którzy się interesują antycznym, antycznymi wyrobami z metali szlachetnych. No ale niestety tutaj też tego nie ma. Sprawdzałem też w Metale szlachetne Jopkiewicz-Kupica. Bardzo dobra pozycja, już troszeczkę stara. Pra, prawodawstwo, które tu jest omawiane, czy normy branżowe, które są omawiane, są już całkowicie nieaktualne. To są z czasów komunizmu. Zresztą ta książka jest chyba z osiemdziesiątego, z osiemdziesiątego trzeciego roku. Więc to jest aktualne na tamten czas. To, to te normy branżowe w tym momencie one nie, nie są już aktualne. No i oczywiście złotnictwo i probiernictwo Zastawniak. Tutaj też nie ma tej informacji, więc nie wiem, gdzie ja to czytam. Nie wiem, w każdym bądź razie tamto, tamte rozważania wpłynęły na prawo probiercze w Polsce w taki sposób, że wprowadzono tą cechę, specjalną cechę dla obrączek, wyłącznie dla obrączek, dla złota ośmiokaratowego. To była taka cecha w, w rąbie bocian z cyframi trzy trzy trzy. Można to czasem znaleźć na starych wyrobach. I, i, i rzeczywiście do, do polskiego probiernictwa wprowadzono taką, taki, taki rodzaj stopu złota. No w tym momencie ostatnio miałem dość ciekawą rozmowę z jednym z użytkowników kanału. Tam pytał mnie w ogóle, czy, czy to w ogóle jest stop złota, takie złoto ośmiokaratowe. Formalnie tak, ale tylko pod warunkiem, że to jest trzysta trzydzieści trzy złota, trzysta trzydzieści trzy srebra i trzysta trzydzieści trzy miedzi. Ewentualnie jest tam jeszcze jeden dodatek stopowy, który, czyli cynk, który będzie obniżał zawartość tych innych metali. Natomiast no, gdyby to było trzysta trzydzieści trzy, takie, takie super czerwone, czyli, czyli trzysta trzydzieści trzy złota i trzysta trzydzieści trzy miedzi, to, to formalnie, patrząc na nazewnictwo takie metalurgiczne, to nie, nie jest stop złota. Natomiast to rozwiąz- problem jest rozwiązany przez prawo probiercze. Po prostu prawo probiercze mówi, że taki stop jest stopem złota i można go tak nazywać i kropka. Zasadniczo nie ma dyskusji. Czyli złoto próby trzy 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 zgodnie z prawem można nazywać stopem złota i, i już. No ale tak, co znalazłem w tych książkach, ponieważ nie znalazłem, nie znalazłem tamtych rozważań, więc nie jestem wam w stanie powiedzieć, jak dużo złota się traci rocznie poprzez używanie biżuterii, czyli przez te straty bezpowrotne związane z wycieraniem się biżuterii w czasie, w czasie noszenia jej. Ale znalazłem straty właśnie w tej książce Metale szlachetne, Jopkiewicz Kupica z osiemdziesiątego, a tu jest napisane osiemdziesiąty drugi rok, Warszawa, a pod spodem jest napisane, popatrzcie, tu jest osiemdziesiąty drugi, a tutaj osiemdziesiąty trzeci. Ciekawe, w którym roku była wydana. E, widocznie, no cóż, no normę trzeba było wykonać, jak w komunizmie, tak? Wydrukowano, nie zgadzało się, ale co to, nie ma problemu. Ważne, że, że pięciolatka jest e, zrealizowana. E, w rozdziale Złoto i jego stopy jest taka tabela, która pokazuje straty na złocie w czasie topienia złota. No i to jest dość przerażające, bo okazuje się, że jeżeli topi się złoto w temperaturach powyżej tysiąca dwustu stopni Celsjusza, No to już jest dość znacznie powyżej temperatury topienia, ale weźmy pod uwagę, że złotnicy nie mają za bardzo możliwości kontroli tej temperatury. Tak? Po prostu mamy palnik i już. I w tym momencie no, jest może fajniej, dlatego że są piece indukcyjne, w których można tą temperaturę bardzo dokładnie ustawić i, i zadbać o to, żeby nie było tych strat. No ale dawniej, jeżeli topiono, po prostu topiono płomieniem, to kontrola płomienia jest dość, dość trudna. No i tutaj już przy temperaturze tysiąc dwieście pięćdziesiąt stopni mamy pięć setnych procenta strat. Przy tysiącu czterystu stopni, czyli to jest taka temperatura jak przy topieniu białego złota palladowego, a może troszkę poniżej, ale to już jest strata rzędu dwudziestu pięciu setnych procenta. To jeżeli sobie weźmiecie nawet te informacje, jak dużo złota jest na świecie, no i biorąc pod uwagę, że to całe złoto musiało być kiedyś przetopione chociaż raz, no i policzycie sobie straty, no to daje jakieś gigantyczne ilości ton, które po prostu, złota, które uleciały w powietrze i, no i zostały bezpowrotnie stracone. Bo wiadomo, jeżeli topimy metal w rafinerii, to zawsze można w rafinerii zebrać kurz, można poddać rafinacji farbę ze ścian, czy, czy materiał, z którego wykonane zostały podłogi. Można też wyczyścić filtry, czy odzyskać złoto z filtrów, które są częścią składową wentylacji. No i okej, można to odzyskać, no ale tak się dzieje w dużych rafineriach. W mniejszych zakładach złotniczych zasadniczo, no nie wiem, czy ktoś zakłada sobie jakąś taką wentylację, uszczelnia wszystko i, i do tego odzyskuje złoto z tynku ze ścian. To z tego, co słyszałem, to szajderze co jakiś czas, jeszcze w czasach międzywojennych, to, to w książkach można spotkać takie informacje, że szajderze odkupywali podłogę, czyli wymieniali podłogę na, na swój własny koszt w pracowni złotniczej, no i z tego drewna następnie odzyskiwali złoto, no i im się to opłacało, więc, więc tego złota zapewne tam było dość dużo powbijane w deski. No ale to taka, taka ciekawostka dla Was. Niemniej jednak no, złoto się traci w wyniku, w wyniku przerobu, w wyniku przetapiania. No dlatego, dlatego ta ilość złota będzie się tutaj zmniejszać i zasadniczo nie bardzo jest to mm, uwzględniane we wszelkiego rodzaju statystykach. Nikt o tym nie mówi, ile złota stracono w wyniku prowadzonego recyklingu, mówi się tylko o tym, ile, ile go odzyskano. Natomiast to, to też jest taka rzecz, która troszeczkę zmienia ilość złota na rynku i wpływa na, na swego rodzaju deflację tego metalu traktowanego jako, jako pieniądz. I jeszcze takie dodatkowe informacje odnośnie tych strat, że straty, duże straty na złocie, to wam po prostu przeczytam z książki, występują w atmosferze chloru na przykład, czyli jeżeli będziemy mieli gdzieś koło miejsca, w którym topimy złoto, będziemy mieli wodę królewską albo złoto będzie wyciągnięte z wody królewskiej i potem topione, nie zostanie dokładnie opłukane, to wtedy straty złota nawet mogą dochodzić do dwóch procent, czy przekraczać, bo tu jest dwa procent i trzydzieści dwie setne. Wzrastają również w obecności telluru, selenu i cynku. Tellur, selen to raczej się nie zdarza w pracowni, no ale cynk w tym momencie jest dodawany do złota, więc szczególnie do stopów odlewniczych. Więc generalnie topiąc w odlewniach, odlewnie mają straty z tego tytułu, że, że to właśnie zwiększa te straty na złocie. I tutaj jest napisane, że w temperaturze tysiąca stu stopni ta strata wynosi szesnaście setnych procenta. Więc generalnie odlewnie dość dużo złota tracą poprzez parowanie. A także antymon, no rtęć, no to, to wiadomo, rtęć jest zabroniona w tym momencie, właściwie nie jest używana w złotnictwie. Arsen, miedź, kadm to tak nie, niewiele, bizmut też tutaj niewielka, niewielka strata. Najmniej nikiel i ołów. Ołów się nie używa, ołów będzie tworzył stopy ze złotem, które nie nadają się do, do obróbki, ale nikiel używa się do tworzenia stopów białego złota. I tutaj ta strata przy topieniu w temperaturze tysiąca stu stopni będzie wynosiła trzy setne procenta. Zasadniczo w stosunku do jednego grama to jest niedużo, no ale w stosunku do tony to się już zaczyna robić, robić całkiem pokaźnie. No i to tyle, tyle takich informacji o stratach złota, tyle informacji o ilości złota, które tak naprawdę nie wiadomo, ile tego złota jest, ile, ile zostało, ile zostało w ogóle wydobyte. Więc to większość tych informacji to są po prostu takie informacje propagandowe, które mają tam pomagać w sprzedaży złota jako inwestycji, a na dobrą sprawę no, nie mają wiele wspólnego z, z prawdą i z rzeczywistością.